Dlaczego ktoś w dzisiejszych czasach chce zostać księdzem?
W szkole średniej jeszcze byłem w takim środowisku, gdzie za bardzo ludzie nie byli wierzący.
Wstąpiłem do seminarium, bo usłyszałem głos Boga.
Więc wstąpiłem do takiej wspólnoty Ruch Młodzieży Salwatoriańskiej.
Gdzieś długo zastanawiałem się nad tym, takie myśli chodziły za mną, bo jestem z parafii diecezjalnej, żeby wstąpić do seminarium, ale gdzieś odrzucałem bardzo te myśli.
Chcę służyć ludziom i poświęcić całe życie dla służby ludziom.
Ale z czasem zaangażowałem się w wolontariat misyjny Salwator i w wolontariacie misyjnym w czasie wyjazdu do Albanii odkryłem właśnie takie swoje powołanie salwatoriańskie.
No to brzmi tak typowo, ale czy w pracy, czy w szkole dostrzegałem tego Boga i chciałem tego Boga przekazać ludziom jeszcze bardziej.
Nie chcę, żeby ktokolwiek poszedł do piekła.
Wstąpiłem do seminarium po to, żeby służyć Panu Bogu i zawsze miałem takie myśli, żeby być księdzem, kapłanem.
Odczułem gdzieś taki głos wewnętrzny. Cały czas się zastanawiałem nad tym, co w życiu robić. No i ten głos nie dawał mi spokoju, więc w pewnym momencie uznałem, że trzeba chociaż spróbować.
W swoim sercu po prostu poczułem takie wezwanie, że na tej drodze czuję się szczęśliwy.
I sobie pomyślałem, że to może być życie dla mnie. No i tak po <laughs> jakimś czasie rozeznania stwierdziłem, że spróbuję, że wstąpię.
Nigdy nie chciałem być księdzem, ale nigdy nie miałem sobie takiego pragnienia, nawet myśli nie dopuszczałem, że kiedykolwiek pójdę do seminarium. W trakcie swoich studiów pracowałem w barze i pracowałem przez pierwszy czas jako kelner, później pracowałem jako barman i w sumie to trwało około 3 lat. I po skończonych studiach złożyłem papiery do salwatorianów.
Zapraszamy do nowicjatu salwatorianów. Musisz być mężczyzną ochrzczonym, po bierzmowaniu, bez przeszkód kanonicznych i odpowiedzieć na Boże wezwanie, żeby rzeczywiście pójść do salwatorianów. Zapraszamy.
Dopytam, czy maturka w tym momencie na poziomie 90 kilku procent jest koniecznie potrzebna?
No jak patrzymy na papieży czy na generałów, to raczej tam nikt nie sprawdza, jaką mieli maturę, ale dobrze byłoby, żeby ktoś nie grzeszył brakiem wiedzy. <laughs>
<laughs> Rozumiemy, rozumiemy.
Więc maturka na dobrym poziomie tak, jest wskazana, no bo jednak wiecie, to się pracuje z ludźmi. To wiadomo, łaska Ducha Świętego, Duch Święty siada, prawda?
Się uzupełnia, się uzupełnia.
Jak widać, że tu gołębica zawsze uzupełni, ale właśnie jednak ta wiedza też taka, byśmy powiedzieli, nabyta, naturalna, też jest potrzebna.
Ale to oczywiście, żeby tak konkretnie powiedzieć, czy w ogóle maturka musi być, czy bez maturki też się można zgłosić?
Żeby zostać kapłanem, to trzeba mieć maturę. Jeśli ktoś chciałby zostać tylko bratem zakonnym, to nie musi mieć matury. Dlaczego? Ponieważ każda osoba, która chciałaby zostać właśnie kapłanem w przyszłości, Każdy kandydat, który w przyszłości chciałby zostać księdzem, a potem na przykład biskupem, kardynałem i papieżem, czy też generałem, to po wstąpieniu do zgromadzenia zakonnego rozpoczyna dalej studia na uczelni wyższej. I dlatego, żeby rozpocząć te studia na uczelni wyższej, wymagana jest matura.
Okej. No i potem jak już w takim razie spełnimy te kryteria wspomniane, czyli mamy maturkę, chyba że ktoś sam bratem, to nie? Podanie, jakieś tam wnioski złożone, dostajemy potem informację, jesteś jednym z nas, czyli że przyjęty do seminarium, to potem jak to później wygląda ta droga, etapy do zostawania tym papieżem mniejszym, czyli generałem.
<laughs> Żeby zostać jednym z nas, żeby trafić do dobrego towarzystwa salwatoriańskiego, do salwatorianów, to wiadomo, najpierw jest na początek rzeczywiście nowicjat, to jest taki pierwszy rok takiego właśnie najbardziej ścisłego rozeznania. Wtedy rzeczywiście kandydaci przyjeżdżają do Bagna, w ogóle bardzo ciekawa wioska, wieś Bagno koło Wrocławia. Bagno wciąga i jest naprawdę bardzo uroczo, więc zapraszamy. Pierwszy rok to jest nowicjat, taki czas ścisły w Bagnie, potem przez 6 lat są studia, ale już w Krakowie, w Kolegium Dominikańskim, bo studiujemy aktualnie jako salwatorianie razem z Dominikanami w Krakowie. 2 lata filozofii, 4 lata teologii i po 6 latach, jak przełożeni powiedzą, że nadajesz się, że nie widzą przeciwwskazań, biskup na ciebie kładzie ręce i zostajesz księdzem.
Dobra.
I wtedy, jak zostajesz salwatorianinem księdzem, to przed tobą jest świat stoi otworem.
No ale takich generałów, jakby obecnie panujących, zdradźmy, ilu jest? Na cały świat?
Jeden.
Jeden.
Salwatoriański jeden.
A ile trzeba czekać, żeby znów tam można być na tym najwyższym stanowisku?
Oj, to <laughs> wiadomo, wszystko...
Już powiedzmy wszystko.
Nie no, wszystko w swoim czasie, prawda? Więc tak naprawdę na spokojnie, najpierw trzeba zdobyć jakiegoś takiego, prawda, doświadczenia, zarówno tutaj właśnie gdzieś tam na ziemi polskiej, potem rzeczywiście, żeby, bo ktoś, kto zostaje generałem, rzeczywiście to jest, zdobywa jakby odpowiedzialność za całe zgromadzenie na całym świecie. My pracujemy na wszystkich kontynentach, my pracujemy, no już teraz nie chcę strzelać, ale chyba w ponad 40 krajach. Więc to jest naprawdę ogrom właśnie też takiego też choćby rozeznania, też takiej pewnej właśnie jakby wiedzy, jak funkcjonuje też nasze zgromadzenie. Więc wiadomo, to stopniowo się odbywa, są pewne kapituły generalne, pewne takie właśnie spotkania rad generalnych, gdzie rzeczywiście zjeżdżają się przedstawiciele z różnych części świata, wymiana myśli, doświadczeń, przeżywania pobożności, relacji do Pana Boga. Więc to jest też takie fenomenalne, że coś, co dla nas wydaje się takie bardzo proste, naturalne, dla kogoś już takie nie jest, bo jest wychowany w innej mentalności czy religijności.
Mhm. Ale to w takim razie ja uzupełnię, że jak ktoś tam zostaje generałem, To tam oczywiście wszyscy się cieszą jego szczęściem. Natomiast dla konkurentów informacja jest taka, w sensie konkurentów tak w cudzysłowie, bo to tak, żeby nie było, generalnie tak chyba nikt tego nie traktuje. Natomiast zmierzam do tego, że mamy u siebie kadencyjność, więc tak jak trzeba czekać na to, żeby być papieżem, no aż ten poprzedni albo pójdzie na emeryturę, albo odejdzie. Tak u nas mija jedna kadencja, która trwa 5 lat, potem druga, no i zazwyczaj po tych dwóch kadencjach naprawdę ktoś już tam z tego urzędu ustępuje, a bywa też, że już raz po pierwszej kadencji, więc szanse na to, żeby ten naszym generałem zostać, są naprawdę, wydaje mi się statystycznie, no dużo większe niż byciu papieżem.
Oczywiście. I to w ogóle też jest takie fenomenalne, też uczy takiego właśnie i pokory, też takiego braterstwa, że ktoś, kto jest rzeczywiście w randze generała, prawda, czyli jakby najwyższy możliwy przełożony salwatorianów na całym świecie, kończy mu się kadencja i potem z powrotem wraca właśnie do jakiejś parafii, do jakiejś tam, prawda, posługi, do jakiegoś tam czasami apostolatu. Że z powrotem właśnie dalej jest jakby takim, byśmy powiedzieli, takim trochę szaraczkiem, jednym spośród wielu gdzieś tam innych salwatorianów i daje szansę bycia generałem komuś innemu. Więc to jest takie fenomenalne, że dzisiaj możesz być na topie, możesz być na szczycie, byśmy powiedzieli u salwatorianów, a potem rzeczywiście przychodzi czas, kiedy wracasz do szeregu. Salwatorianie są zgromadzeniem na całym świecie, są otwarci na cały świat, na każdego człowieka, więc możliwości perspektyw jest bardzo dużo. Zapraszamy, przydasz się.
Dokładne informacje o tym, jak zostać księdzem salwatorianinem, można znaleźć na stronie naszego salwatoriańskiego ośrodka powołań, a dokładnie na stronie www.sop.sds.pl. Także jeżeli w czyimś sercu zrodził się jakiś głos albo jakaś wątpliwość, czy to może nie jest jego powołanie, to bardzo zachęcam do szczegółowego rozeznania. Drodzy, to tyle o tym wszystkim. Ogromne dzięki dla wszystkich omadlających i wspierających na rozmaite sposoby. Mam nadzieję, że komuś ten odcinek w rozeznaniu powołania pomoże. Pozdrowionka, do zobaczonka z Bogiem. Pa, pa, pa.